Cześć, z tej strony Wiktor, a dziś zaprezentuję wam grę Mario Gangster. Link do tej gry znajdziecie w opisie filmu. No więc tutaj mamy menu i kilka rzeczy, postacie, bronie, level editor oraz hasła. Hasła możemy wpisać po przejściu gry, ale nie wiem, do czego służą. Kiedy już wybierzemy to, co chcemy, klikamy New Game i widzimy filmik. Tutaj widać szczegóły. Po filmiku jest level 1 i kiedy wskoczymy w ten zapytajnik, to wyświetli się nam sterowanie, co jest dla mnie trochę bez sensu, bo i tak żeby zobaczyć sterowanie, musimy skoczyć. Nasi wrogowie to żołwie, helikoptery i armaty. Rodzaje żołwi są trzy: normalne, strzelające i jeżdżące na desce. Nie są one trudne do pokonania, tym bardziej, że mamy nieskończoność naboi i nieśmiertelność. Kiedy zginiemy, powtarzamy level od nowa, tak jak w Mario. Nie ma to checkpointów, ale i tak są niepotrzebne, bo levele są krótkie. Przyspieszę wam to, bo nie ma co to mówić. Na końcu levela jest rura, do której trzeba wskoczyć i wyświetlają się wyniki. Potem jest tak jak na początku pierwszego levela, tylko że jest inna mapka i tak w kółko. No i to tyle, dalej wam nie będę pokazywał, bo nie chcę wam psuć zabawy. Porada na koniec: nie musicie zabijać tych leutków, one nic nie robią. Pamiętaj, 5 łapek w górę i kolejny odcinek.